No witam, no przedstawię, może to na filmiku będzie lepiej widać. A więc tak, no wciskam guzik. Silnik się kręci w jedną stronę. Wciskam teraz stop. I kolejne wciśnięcie. Kręci się w drugą stronę. No i teraz właśnie działa fajnie. I teraz o, wciskam, nie ma reakcji. Wciskam znowu, nic. Dopiero teraz jest reakcja. Wciskam stop. Teraz znowu przekaźnik pyknął, ale silnik nic. O i teraz znowu się kręci w tą samą stronę, a już powinien w przeciwną. O i teraz dopiero w przeciwną. Nie wiem, dlaczego on się tak dziwnie zachowuje. Gdzie ja popełniłem błąd. Na razie to tak prowizorycznie zlutowałem. Tutaj diodę dałem przy przekaźniku tak na razie, żeby na szybkiego to po prostu sobie sprawdzić.